Ludzkość potrafi budować rakiety, leczyć choroby i przyszywać głowy psom. Gratulacje, nauko. Pierwszy fakt. Wyobraź sobie, że ktoś budzi się rano i mówi: hmm, a co jeśli połączę dwa psy w jednego? Tak właśnie myślał radziecki naukowiec Władimir Demichow w latach pięćdziesiątych. Stworzył on psa o dwóch głowach, dosłownie. Przyszył głowę i przednie łapy jednego psa do ciała drugiego. Oba psy żyły kilka dni, piły mleko, a nawet szczekały niezależnie od siebie. To był moment, gdy świat zrozumiał, że granica między genialnym a szalonym nie istnieje, jest po prostu z gumy. Eksperyment nazwano sukcesem, co w wolnym tłumaczeniu znaczy udało się kogoś przestraszyć na zawsze. Drugi fakt. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku amerykańscy naukowcy postanowili udowodnić, że małpy też mogą być astronautami. Brzmi mądrze, dopóki nie zobaczysz, jak wyglądał trening. Małpy siedziały w metalowych kapsułach, karmione bananowym puree przez rurkę, a co kilka godzin testowano ich refleks, rażąc prądem. Naukowcy nazwali to symulacją stresu w przestrzeni kosmicznej. Małpy pewnie miały inne słowo – poniedziałek. Gdy kapsuła wróciła na Ziemię, okazało się, że dane niczego nie dowodzą, poza tym, że nawet w kosmosie ludzie potrafią być idiotami. Trzeci fakt. We Francji w dziewiętnastym wieku pewien lekarz postanowił sprawdzić, jak długo można żyć bez głowy. Nie, to nie żart. Po egzekucji gilotyną próbował rozmawiać z odciętą głową skazańca. Twierdził, że powieki drgnęły, a usta próbowały coś powiedzieć, być może odczep się. Eksperyment trwał kilkanaście sekund i zakończył się logicznie, śmiercią wszystkiego w zasięgu. Lekarz ogłosił, że świadomość po ścięciu trwa przez chwilę, czyli, mówiąc prościej, nawet wtedy człowiek ma czas pomyśleć, a nie mówiłem. Czwarty fakt. W pewnym laboratorium w Stanach Zjednoczonych naukowcy postanowili sprawdzić, jak bardzo kot nienawidzi kąpieli. Nie, nie żartuję. Zbudowali specjalny basen, w którym testowali reakcje kotów na różne temperatury wody. Efekt? Koty krzyczały, drapały, a jeden z nich nauczył się otwierać drzwi i uciekł przez korytarz wprost do sali konferencyjnej, gdzie trwało zebranie dyrekcji. Eksperyment miał dowieść, że kot nie znosi wody. Coś, co wiedział już każdy, kto miał wannę i zwierzę. Ostateczny wniosek raportu brzmiał: koty reagują negatywnie na zanurzenie w cieczy. Niesamowite odkrycie, prawda? Nobla powinni dawać za tak oczywiste rzeczy. Piąty fakt. W latach sześćdziesiątych grupa amerykańskich badaczy chciała nauczyć delfina mówić po angielsku. Brzmi uroczo, dopóki nie dowiesz się, że wprowadzili w to człowieka. Kobieta miała z delfinem mieszkać w jednym domu, rozmawiać, bawić się i uczyć go wymowy. Delfin rzeczywiście próbował, wydając dźwięki przypominające hello, choć brzmiało to bardziej jak mokre gwizdnięcie w rurę.
Projekt zakończył się, gdy delfin się zakochał, a laboratorium zamknięto z powodu nieodpowiednich relacji międzygatunkowych. To był ten moment, gdy nauka przekroczyła granicę pomiędzy ciekawością a scenariuszem z kiepskiego filmu dokumentalnego. Szósty fakt. Podczas zimnej wojny Związek Radziecki uznał, że najlepszym sposobem na szkolenie żołnierzy jest nauka z pomocą niedźwiedzia. Tak, prawdziwego, brunatnego kolosa. Zwierzę, nazwane Wojtek, zostało oficjalnie wcielone do armii i nosiło amunicję podczas bitew. Kiedy jeden z oficerów postanowił sprawdzić jego lojalność, dał mu wódkę, bo oczywiście, co może pójść nie tak? Wojtek wypił, usiadł przy ognisku i ukradł papierosy. Eksperyment zakończył się sukcesem. Niedźwiedź dostał stopień kaprala, a żołnierze zyskali maskotkę, która paliła i piła lepiej niż oni. Historia pokazuje, że czasem najlepszy żołnierz ma futro. Siódmy fakt. W Japonii w latach pięćdziesiątych naukowcy chcieli sprawdzić, czy szczury potrafią się uśmiechać. Zbudowali więc maleńkie laboratorium z lustrem i kamerą. Przez tygodnie puszczali im muzykę, karmili słodyczami i głaskali, czekając na emocjonalny odruch szczęścia. Zamiast tego szczury po prostu tyły i zasypiały. Kiedy w końcu jeden z nich poruszył wąsami w sposób pozytywny, zespół ogłosił przełom. Gryzoń wykazał radość egzystencjalną. Świat nauki nie był zachwycony. Eksperyment zakończono, a szczury stały się lokalnymi celebrytami, bo wyglądały na najbardziej zrelaksowane stworzenia w kraju. Ósmy fakt. W Niemczech pewien profesor postanowił dowieść, że rośliny mają emocje. Wziął więc doniczkowego kaktusa, podłączył do niego elektrody i przez wiele tygodni opowiadał mu dowcipy. Gdy igły nie zareagowały, próbował śpiewać, a potem grozić mu nożem, by sprawdzić, czy wyczuje niebezpieczeństwo. Kaktus, jak przystało na kaktusa, nie wykazał żadnych emocji. Profesor jednak twierdził, że jego milczenie to forma stoicyzmu. Publikacja wyników zakończyła się jednym zdaniem. Rośliny są emocjonalnie stabilniejsze niż ludzie. I trudno się z tym nie zgodzić. Żaden kaktus nie płacze nad rachunkami. Dziewiąty fakt. W pewnym laboratorium w Wielkiej Brytanii naukowcy postanowili udowodnić, że ryby mają osobowość. Tak, brzmi to jak żart, ale to był oficjalny projekt finansowany z publicznych pieniędzy. Wzięli grupę złotych rybek i zaczęli je testować psychologicznie. Jedne miały rozwiązywać łamigłówki, inne grać w miniaturowe gry pamięciowe. Każda z nich dostała imię, bo, jak tłumaczył główny badacz, trudno zrozumieć emocje stworzenia, które nazywasz tylko rybą.
Po kilku miesiącach naukowcy doszli do genialnego wniosku. Część rybek była śmiała, a część nieśmiała. Inaczej mówiąc, niektóre pływały szybciej. Gdy zapytano o praktyczne zastosowanie odkrycia, profesor odparł z powagą. Dzięki temu będziemy lepiej rozumieć relacje społeczne w akwarium. I choć projekt kosztował tyle, co porządny dom na przedmieściach, Brytyjczycy zyskali coś cenniejszego. Świadomość, że nawet ryba może mieć gorszy dzień. Dziesiąty fakt. W latach trzydziestych pewien psycholog z Pragi próbował nauczyć psa grać na pianinie. Brzmi jak scena z kreskówki, ale to autentyczny projekt badawczy. Naukowiec twierdził, że pies może nauczyć się rozróżniać dźwięki i tworzyć proste melodie emocjonalne. Przez wiele miesięcy siedział z owczarkiem w małym pokoju, nagradzając go smakołykiem za każde uderzenie w klawisz. Po pewnym czasie pies nauczył się, że jeśli uderzy łapą, dostanie kiełbasę, więc walił w klawiaturę jak szalony, aż instrument brzmiał jak kocioł z upadłej orkiestry cyrkowej. Eksperyment zakończył się, gdy sąsiedzi złożyli skargę na nadmierną aktywność muzyczną zwierząt domowych. Psycholog ogłosił jednak sukces. Dowiedliśmy, że pies potrafi tworzyć muzykę dla nagrody. Krytycy dodali tylko: tak, dokładnie jak każdy człowiek w reklamie banku. Jedenasty fakt. W Stanach Zjednoczonych w latach czterdziestych wojsko testowało teorię, że ludzie mogą wykrywać promieniowanie językiem. Tak, to nie żart. Zbudowano specjalne urządzenia, które miały emitować mikroskopijne dawki promieni i kazano ochotnikom dotykać ich czubkiem języka, by wyczuć subtelne zmiany energetyczne. Ochotnicy mówili, że czują metaliczny smak, na co naukowcy odpowiedzieli: doskonale, eksperyment działa. Dopiero po kilku tygodniach ktoś zauważył, że urządzenie się przegrzewa i dosłownie przypala języki uczestników. Projekt natychmiast zamknięto, a raport podsumowano zdaniem: nie wykryto żadnych właściwości nadzmysłowych, jedynie smak stopionego aluminium. To była nauka w najczystszej postaci, poświęcenie dla wiedzy i zero zdrowego rozsądku. Dwunasty fakt. W Kanadzie pewien lekarz chciał sprawdzić, jak długo człowiek może funkcjonować bez snu. Znalazł więc ochotnika, młodego studenta, który myślał, że to łatwe pieniądze. Miał nie spać przez jedenaście dni, podczas gdy zespół badaczy obserwował jego zachowanie. Pierwszego dnia chłopak był pełen energii, drugiego – sarkastyczny, trzeciego zaczął rozmawiać z krzesłem, a piątego oznajmił, że krzesło odwzajemnia jego uczucia. Gdy eksperyment się skończył, student spał bez przerwy przez dwadzieścia godzin i obiecał, że nigdy więcej nie zaufa człowiekowi z notatnikiem. Lekarz uznał badanie za sukces, a świat dowiedział się, że brak snu działa tak samo jak tanie wino, tylko bez zabawy.
Trzynasty fakt. We Francji w latach osiemdziesiątych pewna grupa badaczy postanowiła dowiedzieć się, czy kury potrafią odróżnić muzykę klasyczną od rocka. Ustawili głośniki w kurniku i przez wiele tygodni odtwarzali Beethovena, Mozarta i, dla kontrastu, zespół A C D C. Wynik? Podczas koncertów rockowych kury znosiły mniej jaj, ale za to chodziły szybciej i częściej dziobały naukowców. Kiedy włączano Mozarta, uspokajały się i przysypiały. Badacze ogłosili więc przełomowy wniosek. Muzyka klasyczna sprzyja produkcji jajek. Ministerstwo Rolnictwa pogratulowało im odkrycia, a kury, cóż, nie powiedziały nic, bo nie mają ust. Eksperyment do dziś uznawany jest za dowód, że nauka potrafi być nie tylko dziwna, ale i głośna. Czternasty fakt. W latach pięćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych pewien naukowiec uznał, że można zrozumieć ludzką agresję, jeśli wkurzy się roboty. Brzmi niedorzecznie? Cóż, on naprawdę to zrobił. Stworzył mechaniczne kukły z twarzami ludzi i kazał studentom krzyczeć na nie, bić je kijem i wyzywać od najgorszych. Po kilku tygodniach studenci zaczęli się czuć winni. Zaczęli przepraszać maszyny, które nawet nie miały mikrofonu. Naukowiec doszedł do wniosku, że ludzie tworzą emocjonalne więzi z przedmiotami, jeśli wystarczająco długo je biją. To odkrycie stało się fundamentem przyszłej psychologii relacji człowieka z technologią, czyli, inaczej mówiąc, początkiem ery, w której ktoś może zakochać się w swoim telefonie. Roboty swoją drogą nie wyraziły opinii, były zbyt zajęte nieistnieniem emocji. Piętnasty fakt. W Szwecji pewien zespół badaczy postanowił udowodnić, że rośliny czują stres, gdy słuchają kłótni. W tym celu wzięto dwa identyczne kwiaty doniczkowe. Jeden postawiono w pokoju, gdzie puszczano spokojną muzykę i miłe słowa, a drugi w miejscu, gdzie codziennie odtwarzano nagrania kłótni małżeńskich. Po kilku tygodniach naukowcy zauważyli, że nieszczęśliwa roślina urosła wolniej i miała mniej kwiatów. Eksperyment nazwano dowodem na botaniczną empatię. Problem w tym, że później okazało się, iż drugi pokój miał po prostu mniej światła. Ale nikt już nie chciał tego słuchać. Historia o roślinie, która płacze, sprzedała się lepiej niż prawda. Dziś ten eksperyment wciąż jest cytowany w książkach o pozytywnej energii, bo, jak wiadomo, nawet fikcja kwitnie, gdy dobrze ją podlejesz. Szesnasty fakt. W latach trzydziestych w Niemczech pewien lekarz próbował dowieść, że można odmłodzić człowieka poprzez przeszczepienie mu organów małpy. Tak, dokładnie tak. Eksperyment polegał na wszczepieniu fragmentów jąder małp pacjentom w średnim wieku. Lekarz wierzył, że energia zwierzęcia przejdzie na człowieka. Pierwsi ochotnicy twierdzili, że czują wzrost siły i chęci do życia, co mogło mieć więcej wspólnego z placebo niż z biologią.
Po kilku miesiącach okazało się, że efekty uboczne obejmują gorączkę, halucynacje i nagłą potrzebę wspinania się po drzewach. Projekt przerwano, a lekarz przeszedł do historii jako człowiek, który naprawdę chciał stworzyć pół małpę, pół menedżera. Nauka jeden, zdrowy rozsądek zero. Siedemnasty fakt. W Stanach Zjednoczonych w latach sześćdziesiątych pewien psycholog zafascynował się ideą, że można zresetować osobowość człowieka dźwiękiem. Wymyślił więc urządzenie, które przez wiele godzin odtwarzało w kółko jedno zdanie, mające oczyścić umysł. Ochotnicy spędzali całe noce w słuchawkach, słuchając tej samej frazy. Jesteś spokojny, jesteś czysty, jesteś wolny. Po tygodniu byli już wszystkim, tylko niespokojni. Zaczęli halucynować, widzieć głosy i słyszeć kolory. Psycholog triumfalnie ogłosił, że odkrył nową drogę do oświecenia. Komisja etyczna uznała jednak, że to raczej droga do psychiatry. Dziś ten eksperyment uważany jest za pierwszy krok w stronę medytacji z YouTube'a, tylko z mniejszym marketingiem i większymi traumami. Osiemnasty fakt. W Australii pewien zoolog chciał sprawdzić, jak wysoko kangur potrafi skakać, jeśli go przestraszyć. Zbudował więc ogromny głośnik i odtwarzał przez niego dźwięki lwów. Kangur rzeczywiście skakał. Tak wysoko, że przeskoczył ogrodzenie i uciekł, a eksperyment skończył się po pięciu minutach. Naukowiec nazwał to nieprzewidzianym sukcesem. Po roku ten sam badacz próbował nauczyć emu chodzić tyłem, żeby zrozumieć dynamikę cofania się w naturze. Efekt? Żaden ptak się nie cofnął, ale kilku asystentów zrezygnowało z pracy, tłumacząc, że nie chcą już uczestniczyć w metaforach. Eksperymenty tego typu pokazują jedno. Jeśli coś da się zrobić, człowiek to zrobi, nawet jeśli nie ma pojęcia po co. Dziewiętnasty fakt. W Stanach Zjednoczonych w latach pięćdziesiątych naukowcy z pewnego uniwersytetu postanowili sprawdzić, czy dzieci mogą nauczyć się telepatii. Eksperyment wyglądał tak. Jedno dziecko siedziało w pokoju z kartami, drugie w sąsiednim pomieszczeniu miało odebrać myśl o wybranym symbolu. Po kilku tygodniach testów wyniki były żałośnie przypadkowe. Ale naukowcy, nie chcąc się poddać, uznali, że dzieci blokuje presja sukcesu. Postanowili więc dać im słodycze za każde trafienie. Wtedy wyniki poprawiły się natychmiast. Dzieci po prostu zgadywały wszystkie symbole po kolei, aż coś się udało. Badacze ogłosili to telepatycznym przełomem i opublikowali raport, który potem przez lata cytowano jako przykład, że nawet geniusze potrafią wierzyć w magię, jeśli tylko wyniki pasują do budżetu. Dwudziesty fakt. W latach siedemdziesiątych pewien radziecki inżynier próbował stworzyć psa robota, który będzie reagował na emocje właściciela. Urządzenie wyglądało jak metalowy jamnik po przejściach. Miało żarówki zamiast oczu i głośnik w pysku, który wydawał dźwięk przypominający szczęście.
Kiedy właściciel się uśmiechał, robot miał merdać ogonem. Problem polegał na tym, że system rozpoznawania emocji nie działał. Zamiast reagować na radość, robot wył na widok czegokolwiek czerwonego. Projekt zakończono, gdy pies wpadł w szał na widok radzieckiej flagi. Wyniki badań utajniono, ale legenda o elektronicznym psie patriocie krąży do dziś wśród studentów inżynierii. Morał? Sztuczna inteligencja też potrafi mieć za dużo emocji. Dwudziesty pierwszy fakt. W Stanach Zjednoczonych w latach dwudziestych pewien dentysta uznał, że najlepszym sposobem na walkę z próchnicą jest radioaktywność. Tak, naprawdę. Stworzył specjalną pastę do zębów zawierającą radem i reklamował ją jako źródło świeżości i blasku. Przez kilka lat produkt sprzedawał się świetnie, aż klienci zaczęli zauważać, że ich zęby dosłownie świecą w ciemności. Dentysta tłumaczył to jako efekt zdrowotnej energii. Dopiero gdy kilku pacjentów straciło zęby i kawałki szczęki, projekt zakończono. Pasta została zakazana, ale reklamy z uśmiechniętymi ludźmi z poświatą wciąż można znaleźć w starych archiwach. To był czas, gdy marketing błyszczał, dosłownie i śmiertelnie. Dwudziesty drugi fakt. W Indiach pewien profesor biologii chciał udowodnić, że kury potrafią liczyć. Zbudował więc specjalne laboratorium z kolorowymi guziczkami i nauczył kury dziobać w odpowiednim porządku. Początkowo wszystko wyglądało obiecująco. Ptaki potrafiły odróżnić jeden guzik od trzech, ale profesor uznał, że to za mało. Chciał, żeby rozwiązywały równania. Po kilku miesiącach eksperymentu kury przestały współpracować i po prostu dziobały wszystko, co błyszczało. Wtedy profesor zapisał w notatkach: zauważono bunt intelektualny wśród badanych. To oficjalnie pierwszy przypadek, kiedy kurczaki uznały, że mają dość edukacji. I trudno im się dziwić, wielu studentów też ma podobne podejście po pierwszej sesji egzaminacyjnej. Dwudziesty trzeci fakt. Na koniec, prawdziwa perła absurdów. W latach osiemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych pewien lekarz chciał sprawdzić, czy śmiech może leczyć poważne choroby. Zebrał więc grupę pacjentów i przez kilka tygodni kazał im oglądać wyłącznie komedię. Wyniki były zaskakujące. Pacjenci rzeczywiście czuli się lepiej. Problem w tym, że lekarz uznał, iż to dowód na cudowną moc sitcomów i nakazał wszystkim porzucić leki. Po miesiącu większość wróciła do szpitala, a doktor dostał zakaz praktyki. Mimo to jego eksperyment zapisał się w historii jako pierwsza próba leczenia śmiechem. Morał? Śmiech to zdrowie, ale tylko wtedy, gdy nadal masz lekarza. Ludzkość potrafi wysłać człowieka w kosmos, ale wciąż nie potrafi zrozumieć własnego mózgu. Który z tych eksperymentów był najgłupszy? Napisz w komentarzu. Nauka czeka na twoje wyniki.
Suba naciśnij, losu nie kurz, bo ci zgaśnie.
Internet już.